Mm, Chyba się obudziłam. Która jest godzina? Sprawdzę, wczytam sobie na zegarku. Bam, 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 bam. Jest dwunasta zero zero, czyli ta godzina, w której się wzywa ludzi. Ale mnie bolą kości. Proszę pani, musimy poważnie porozmawiać. To jest sprawa między śmierć i życie. Dlaczego ja się tu znalazłam? Dlaczego? Ja przecież byłam w więzieniu i się obudziłam tutaj. E, proszę pani, to jest bardzo sekretna sprawa. Możemy ją pani zdradzić, tylko żeby pani nie wpadała w panikę. Y, widzie, zauważyliśmy panią y, z moim chłopakiem na ulicy, całą za, z, zakrwawioną, z, ze złamanymi nogami. Co? Co? To nie jest prawda. Prawda. Idź sobie. O, hej. E, tak. E, jestem od personalizacji i proszę pana, to ty, bo ja pana poznaję, to ty, ty pracowałeś w więzieniu i ty mnie biłeś. E, tak, to ja, proszę pani, ale proszę się tym teraz nie zajmować, jestem członkiem wojska. Aha, rozumiem. O, tego nowego można. Hej, ty nowy. Y, y, tak, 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 tak. No bo ja chciałam ci coś powiedzieć. Handluję marihuaną. Uuu, też chcę handlować marihuaną. Masz trochę? Nie dam ci, nie dam ci przecież nic. To jest moja marihuana. To sobie sprzedawaj swoją, jak masz swoją. Y, dobra. Y, no to cześć. Ach, ci głupcy są... Te, ci ludzie są głupi. O, ocia, ocia, pak, pak, pak. Ja mogę je otworzyć. Ocia! Muszę jakąś stronę obronić. Ocia, ocia, wstawaj już, bo ci walnę w brzuch. No chyba nie chcę się budzić. Nie chcę. Ona jest niedobra. Dobra. A ja, no to pod niej ją zbudzę. O, tu piesek, piesek. O, cześć piesek. Hej. Ty jesteś gadającym psem, czy mi się wydaje? No, jestem takim y, wpół gadającym psem, wpół człowiekiem. Yy, nie możesz tu wejść, jak chcesz. Nie, bo tu pisze wstęp wzbroniony.
A ty nie jesteś właścicielem. O, Ola się obudziła. Ola! Hej, Ola, Ola, właśnie mam dla ciebie sprawę, Ola. E, gdzie jest mój chłopak? Muszę mu coś powiedzieć i tobie też. E, co takiego chcesz mi powiedzieć? E, no ja ci chcę powiedzieć, że handluję marihuaną. Co? No to jesteśmy bliźniaczkami, bo ja też handluję marihuaną. Akurat tutaj jest ziel i z tego się robi marihuanę. Co? Na serio? To się, z tej zieleni się robi marihuanę? No i jeszcze cukier do tego. O mój Boże. Marychą. Dobra. A twój chłopak? Yy, mój chłopak wyszedł już dawno temu z y, serwera, ponieważ jakoś mu szczęście nie dopasowało i został wywalony z boiska, ponieważ nie był w szkole. Kurde, a na, ten, na tą miłej, miłej chwili ja pójdę już spać. I...